Laserowe leczenie trądziku w Stolarska Estetique. Setki pacjentów zaufało nam w walce o zdrową skórę. Zdrowa skóra to nie przypadek, to efekt dobrze dobranej terapii. Trądzik to nie tylko problem młodzieży, coraz częściej dotyczy także dorosłych. Przyczyną są hormony, stres i styl życia. Laser Fotona pozwala działać bezpośrednio na źródło problemu. Zmniejsza stan zapalny, reguluje pracę gruczołów łojowych i przyspiesza regenerację skóry. Często łączymy terapię laserową z peelingami medycznymi lub zabiegami oczyszczającymi, by wzmocnić efekt. Setki pacjentów zaufały nam w walce z czystą skórą, bo zdrowa cera to nie przypadek, to efekt skutecznej terapii.